Siema Marianek, mam pytanie. Mógłbyś mnie zawieźć do pracy, bo mam samochód w naprawie?
No spoko, będę za pięć, tak pięć minut.
Dobra, to czekam. O, dziena mordo. Dzięki wielkie.
Spoko, nie ma sprawy.
Dobra, dawaj, jedziemy. Bo kurde, taki przypał będzie, jak nie dojadę. Już mi szef powiedział, że wylecę następnym razem.
Spoko, spoko. O!
Na szczęście od ostatniego wypadku zbytnio się nic nie zmieniło. Dalej jesteśmy przyjaciółmi. W sumie to nie była jego wina. No, poza tym, że wyrąbali mnie z pracy. No ale dam sobie radę. Z gorszych opresji się wychodziło. Akurat kolega to jest mój dalej. I jadę do niego, powspominamy sobie stare dobre czasy. Ech, nie ma tak. Życie. Trudno się mówi.
O, cześć!
O, siema. No cześć.
Jak tam? Słyszałam, że cię z roboty wywalili. Mam dla ciebie pracę.
No niestety.